Praca Janiny Baryckiej „Stosunek kleru do państwa i oświaty. Fakty i dokumenty” ukazała się w 1934 roku w Naszej Księgarni, będącej wówczas wydawnictwem Związku Nauczycielstwa Polskiego. Książka przygotowana na potrzeby Związku Nauczycielstwa Polskiego w odpowiedzi na istniejące warunki szkolne była w swej wymowie przeciwna ingerencji Kościoła katolickiego w Polsce w edukację szkolną. Książka wskazywała na niemożność pogodzenia Kościoła i państwa w tym zakresie. Przede wszystkim starała się wykazać szkodliwy wpływ kleru na wychowanie dzieci i na system edukacyjny państwa polskiego. Wieloaspektowa analiza oparta była na dokumentach, konkordacie i pragmatyce relacji między Kościołem a państwem na polu szkoły i edukacji. W podsumowaniu napisano: nie jest normalnym stan taki, że Polska posiada jeden z najgorszych konkordatów w świecie, że kler ma w Polsce wszelkie uprawnienia, a obowiązki wobec państwa minimalne, że kler gromadzi w swych rękach olbrzymie kapitały, które winny być użyte na potrzeby państwowe, że siły społeczne narodu wyzyskuje ze szkodą dla państwa do swych egoistycznych celów, że utrudnia wszelki postęp społeczny. Nie jest obojętną sprawą, że kler ogarnął swymi wpływami szkołę polską, która przecież inne przed sobą ma zadania niż wysługiwać się klerowi. Dlatego koniecznym jest zajęcie wobec tych spraw przez społeczeństwo jasnego, zdecydowanego stanowiska, które by było zgodne z istotnymi interesami państwa. Zapraszamy na stronę www.atticus.pl do działów książki i inne obiekty polskie do 1945 roku oraz Dwudziestolecie międzywojenne.